Zawsze miałeś w głowie ten jeden pomysł, który zmieni twoje życie. Nazwisko zamieści na billboardach, a portfel wypełni kapustą. Każdy miał. Szczególnie będąc artystą, te pomysły na piosenki, książki, filmy. Większość z nich jednak nigdy nie została zrealizowana. No bo co, jeśli się nie przyjmą, albo wyświetlenia będą małe? Doświadczenie pokazało mi, że to jedna z najgorszych możliwych dróg, bo tak naprawdę nie lubisz tworzyć, nagrywać, śpiewać, pisać, tylko szukasz akceptacji w cyferkach. Jeden gorszy wynik prowadzi do utraty motywacji, a spoiler, takich momentów będzie wiele. Osobiście wolę sobie stawiać inne cele, traktować wyświetlenia jako bardziej efekt uboczny, jak na przykład na tym kanale. Chcę stać się lepszym, niezależnym filmowcem, to przede wszystkim, ale też chcę to robić konsekwentnie, a nie w zrywach motywacji. Bo konsekwencja i dyscyplina to jedne z najważniejszych rzeczy, jeżeli chodzi o tworzenie kontentu. A wyświetlenia może kiedyś przyjdą, może nie. Chuj wie. Ale cele nie muszą być tak duże i wielkie, jak opisałem to przed chwilą. Na przykład w poprzednim materiale chciałem po prostu spróbować stworzyć filmowe przebitki. W tym zaprosiłem kilku kolegów, staram się to bardziej wyreżyserować i dodać do tego materiału trochę więcej historii. To są mniejsze cele, które napawają mnie motywacją i wyznaczają pewien kierunek, w którym chcę się rozwijać jako artysta. I każdy kolejny film, każda kolejna twórczość, każda kolejna piosenka będzie kolejnym małym celem do wypełnienia, który sprawi, że w perspektywie następnych miesięcy i lat będę coraz to kompletniejszym artystą. No dobra, mam w sobie chęci, cele, plany, ale jakoś wstydzę się przed ludźmi. Spokojnie, jak każdy występujący, w tym ja, dlatego nagrywam swoje materiały w domu. Ale pamiętajcie, że wychodząc na zdjęcia czy filmy na miasto, nie wiem, starówkę w Warszawie, większość osób was po prostu zignoruje, albo lepiej zaciekawi się tym, co robicie, spyta się was, co tam, jak tam, do czego jest to projekt i dzięki temu będziecie mogli komuś więcej opowiedzieć o swoim hobby. Pierwsze wyjścia będą stresujące, ale wszystko przychodzi z doświadczeniem i w końcu przyjdzie ten magiczny dzień, kiedy wrócicie do domu i zdacie sobie sprawę, że przestaliście się tym w ogóle przejmować, a na waszej karcie pamięci znajdą się naprawdę fajne nagrania i zdjęcia. Ale co jeśli znajomi odkryją kanał i będzie jakoś dziwnie, niemrawo? No nie wiem jak wy, ale ja nie sądzę, żeby było cokolwiek dziwnego w posiadaniu hobby czy pielęgnowaniu zajawki, a jeżeli ktoś z waszego otoczenia zacznie to wytykać palcami i was wyśmiewać, to chyba jest to najlepszy znak, że takie osoby powinno się z tego otoczenia po prostu wyrzucić. Śmieci wyniosą się same, a wy będziecie mieli trochę lżejszą banię do tworzenia. To co? Mamy plany, cele, dyscyplinę i wiarę w to, co robimy, prawda? Ale jednak coś ciągle nas blokuje. Przebitka mogłaby być lepsza, co jeżeli montaż nie pasuje, może muzyka jest do zmiany. Co jeżeli Po prostu nam nie wyjdzie. A obróćmy kota ogonem. Co jeżeli przebitka jest w punkt? Co jeżeli montaż podoba się ludziom? Co jeżeli muzyka rezonuje z tonem filmu? Co jeżeli nam po prostu wyjdzie? Myślę, że na strach przed niepowodzeniem i perfekcjonizmem nie ma idealnej rady, ale jednocześnie nie znam nikogo, komu od razu by wszystko wychodziło. Czy dziecko, kiedy zaczyna uczyć się chodzić i zaliczy swoją pierwszą glebę, <laughs> Boże, stwierdza, że to nie jest dla niego? Cytaty z TikToka. <laughs> Pierwsze próby prawie zawsze będą dziwne, niemrawe i cringe'owe. Trzeba zaufać sobie i dać sobie czas na poznanie swoich braków, a następnie po prostu je szlifować. Nawet jeśli nagrasz materiał, który w danym momencie uważasz za absolutny top, kiedy wrócisz do niego po czasie, zobaczysz masę rzeczy, które można było zmienić. Dlaczego? Bo znasz już nowe, lepsze sposoby na rozwiązanie starych problemów. Ale nigdy nie dojdziesz do tego momentu, jeżeli nie dasz sobie szansy na zrobienie tego pierwszego, błędnego, chwiejnego kroku i kiedy nie zaczniesz poznawać swoich słabości i nie zaczniesz ich rozwiązywać. Mamy już cele, mamy dyscyplinę, mamy wiarę w siebie, pozbyliśmy się perfekcjonizmu. To skąd brać te sławne pomysły? Kradnij, ale tak artystycznie. Jeżeli podoba ci się jakiś materiał, ale czujesz, że tę samą historię chcesz opowiedzieć w nieco inny sposób, zrób to. To jak nauka rysunku. Nigdy nie rysowałem i za chwilę się zlecą spece, że tak wcale nie jest, ale to moje wyobrażenie całego procesu. Zawsze zaczynamy od jakiejś inspiracji. W moim przypadku w dzieciństwie były to kadry z Dragon Balla, które po prostu kalkowałem i starałem się narysować tak samo kwadratowe szczeny i kwadratowe oczy. Z biegiem czasu przyswoimy ten styl, nauczymy się go, ale jednocześnie zauważymy, że na przykład, nie wiem, rysowanie uszu czy nosa zmienilibyśmy, bo nie do końca wyglądają tak, jakbyśmy chcieli. I tym samym zrobiliśmy właśnie pierwszy krok do rozwijania naszego własnego stylu. Później wchodzą kolejne style, kolejne referencje, kolejne godziny nauki, kolejne zmiany, aż w końcu przyjdzie ten jeden magiczny moment, kiedy stwierdzimy, chcę coś zrobić po swojemu, mam w głowie pewne wyobrażenie, które chcę przelać na papier. I tym samym powstanie nasze pierwsze pełnoprawne dzieło w naszym stylu. Sam inspiruję się wieloma artystami czy twórcami, zastanawiam się, dlaczego dany materiał albo dana piosenka mi się spodobała i staram się zrobić to po swojemu. Zaczynam myśleć, dlaczego dane wersy zostały napisane w ten, a nie inny sposób, w jaki sposób zaczynają składać się rymy, dlaczego ktoś nagrał taki, a nie inny kadr, gdzie światło mogło się znajdować w tym kadrze, że tak to wszystko ładnie wygląda, dlaczego historia mnie tak wciągnęła, co jest takiego w postaciach, że są tak interesujące. I tak cegiełka po cegiełce, nieważne czy to jest film, muzyka, rysunek, książki, myślę, że sam schemat nie zmienia się na przestrzeni medium. Najpierw uczymy się podstawy i Najpierw uczymy się podstawy i trochę kopiujemy, następnie zaczynamy wprowadzać nasze własne zmiany, bo coś nam w tym stylu nie siedzi, aż w końcu przyjdzie moment, kiedy połączymy w sobie tych powiedzmy 5 styli, których się właśnie nauczyliśmy i powstanie szósty, czyli nasz własny. Schemat bardzo prosty, ale przynajmniej w moim przypadku bardzo skuteczny na przestrzeni właśnie czy to filmów, montażu, czy muzyki. Ale pamiętajmy też, żeby nie szlifować wszystkich aspektów na raz, bo wtedy tak naprawdę nie skupiamy się na polepszaniu żadnego z nich wystarczająco mocno. Posługując się przykładem zdjęciowym i filmowym, warto pójść na zdjęcia, ale dać sobie zadanie, że nie przejmuję się tak bardzo ostrością, światłem. Dzisiaj moim zadaniem jest tylko kompozycja kadru, żeby te obrazki miały w sobie wystarczająco informacji i kształtów. Następnym razem możemy się skupić tylko na złapaniu dobrego, naturalnego światła i poznać jego tajniki, jak trzeba ustawiać naszego modela, żeby światło wyglądało na nim dobrze. I tak element po elemencie będziemy coraz lepsi w podstawach, które staramy się przyswoić. To wszystko może brzmieć jak niesamowite dyrdymały i prawda objawiona, ale jednocześnie naprawdę mam wrażenie, że to jest aż tak proste. To, co moim zdaniem jest najcięższe, to przede wszystkim dyscyplina, cierpliwość i pewien spokój, że z biegiem czasu zaczniemy widzieć efekty. Bo przecież chcemy wszystko widzieć tu i teraz. Naprawdę nieliczne sukcesy przyszły z talentem, bardzo wiele historii to jest kwestia wieloletniej praktyki, pracy i eliminowania swoich słabości. Natomiast przede wszystkim nie bójcie się zrobić tego pierwszego kroku i popełnić tego pierwszego błędu, bo tych błędów będzie cała masa na waszej drodze, nawet jeżeli na samym starcie ich nie zauważycie. I mam nadzieję, że chociaż garstka osób po tym filmie zapełni swoją pierwszą stronę z pomysłami, przestanie się bać, przestanie się przejmować, tylko po prostu zacznie działać. Nie mogę wam zagwarantować, że jeżeli zaczniecie w tym momencie, za pół roku zobaczycie naprawdę kolosalne efekty waszej regularnej dyscypliny i pracy. Subek, dzwoneczek, komentarz. Trzymajcie się, do następnego.